Cześć, tutaj Maciek Kauc. Wielkie Koło Allegro działa już trzeci dzień. Postanowiłem spojrzeć na to z innej perspektywy. Mam iść? Uhu! Było całkiem nieźle, ale w poszukiwaniu jeszcze większych emocji postanowiłem powrócić na Wielkie Koło Allegro. Yeah! To tu są prawdziwe emocje. 30 metrów nad ziemią, żadne bungee się temu nie równa, zwłaszcza że bungee trwa może 5 sekund i nic z tego nie pamiętam. Tutaj widzę cały Woodstock, całe miasteczko u moich stóp, a przede wszystkim zrobiłem to dzięki sile własnych mięśni. 2 kilometry przejechałem na rowerze, ale jestem u wrót niebios!